Witajcie, widzowie, chciałbym was zaprosić na serwer Discord, który już dzisiaj startuje. Zakładam go z moim kolegą Natanielowym. On będzie administratorem. Tak więc jak będziecie mieli jakiś problem, to wiadomo, do kogo się zgłaszać. Co my oferujemy? Miłą atmosferę, pomocną administrację, ekonomię z możliwością zarabiania i kupowania różnych rzeczy oraz różnego rodzaju eventy. Na tych eventach, tak jak można zobaczyć tutaj na For Life'ie, będzie można zdobyć pieniążki, jakieś losowania będą. Tak więc myślę, że dla kogoś coś się znajdzie. I też jak jakieś inne gry będą fajne, będziemy grać, to może jakieś losowanka też będą. Co będziemy wymagać? 13 lat oraz posiadanie Discorda, żeby wiadomo móc dołączyć na Discorda, trzeba mieć Discorda. Tak więc logiczne. Co zrobić, żeby dołączyć? Wystarczy wejść w link w opisie, przeczytać regulamin i kliknąć, żeby się zweryfikować. Bardzo proste, więc myślę, że nikt nie będzie miał problemu z tym. Mam nadzieję, że dołączycie i będziemy mogli razem współpracować. Tak więc ode mnie to wszystko. Mam nadzieję, że dołączycie. I się widzimy na voice czacie oraz na czacie tekstowym. Tak więc żegnam.